Czym, moi kochani, byłoby GTA bez momentów, w których zostajemy wystawieni? Tak, wiem, dziwnie to zabrzmiało. Niezależnie od tego, czy zdrajcy są naszymi przyjaciółmi, zleceniodawcami czy przypadkowymi osobami, to zawsze sytuacje, w których zostajemy oszukani, fajnie podkręcają fabułę. Owszem, są smutne, ale jednocześnie niezwykle istotne. Parę tygodni temu przyjrzeliśmy się nieco bardziej poszlakom, które już od samego początku losów CJ'a w Los Santos wskazywały na to, że Big Smoke jest zdrajcą Grove Street Families. Dzisiaj zajmiemy się Lance'em Vance'em, gdzie okaże się, że twórcy ułożyli bardzo ciekawą ścieżkę dla tej postaci. Jeden z głównych antagonistów gry wcale nie chciał nas wystawić, lecz został do tego zmuszony i to przez samego Tommy'ego Vercetti. Dlaczego? Ano więcej dowiemy się podczas przedstawiania wam kluczowych momentów z gry, no i oczywiście w podsumowaniu tego odcinka. No a tymczasem lecimy z tematem. Nasze poszukiwania, zapewne dość niespodziewanie dla większości z Was, rozpoczniemy sobie od misji Ciemna Uliczka. Naszym zadaniem jest tam dowiedzieć się, kto mógł być zaangażowany w przerwanie transakcji w Viceport. Zwróćcie uwagę, że Lance Vance ni stąd, ni zowąd zjawia się w tym miejscu w dokładnie tym samym czasie co Tommy. Tak jakby tylko czekał na to, aż Tommy się tam pojawi. Kto wie, być może Tommy od samego początku po nieudanej transakcji był śledzony przez Lance'a Vance'a, być może był to jego jedyny trop. Cała reszta zaangażowanych zginęła, no może poza Kenem Rosenbergiem, który skutecznie zaszył się w hotelu Harrison. Tak czy inaczej, druga sprawa, która nam nieco tutaj śmierdzi, to końcówka wypowiedzi Lance'a w omawianej misji, a dokładniej...
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Czy pamiętacie może chociaż jedną linijkę dialogową w tej misji, gdzie Tommy zdradził Lance'owi swoje imię? Zapewne nie, ponieważ takowa najzwyczajniej się nie pojawiła. Daje nam to jasno do zrozumienia, że Lance Vance już co nieco dowiedział się wcześniej o głównym bohaterze Vice City. Ponadto sama wypowiedź Lance'a ma dosadny wydźwięk ostrzeżenia, co pokazuje, że mężczyzna miał już pewne plany wobec Vercettiego. Dalej przejdziemy do misji pod tytułem Anioł Stróż. Dla przypomnienia i złapania kontekstu, jest to misja, w której wyświadczamy przysługę pułkownikowi Cortezowi i przyjmujemy zlecenie, w którym musimy dopilnować bezpieczeństwa transakcji między Ricardo Diazem a Kubańczykami. Przed tym jednakże musimy jeszcze udać się do parkingu wielopoziomowego, żeby zgarnąć Krugera, który może nam się po prostu przydać. Wszystko wydaje się być normalne, aż do momentu, w którym nagle magicznie pojawia się Lance Vance Dance. Jest to zastanawiające, ponieważ o ile Lance pracując dla Diaza na pewno dowiedział się od niego, że Tommy będzie uczestniczył w transakcji, o tyle skąd niby miał się dowiedzieć, że Tommy będzie przed transakcją jechał po broń do wielopoziomowego parkingu. Ponownie mamy niemal 100% pewność, że Tommy był śledzony. Następną misją, która może przykuć naszą uwagę, jest zadanie od Ricardo Diaza pod tytułem Czas Apokalipsy 86.
Launches at ground level. So Quentin here. Quentin! Quentin!
Tommy zauważa tutaj, że Lance Vance używa imienia Quentin, argumentując to tym, że wyśmiewano się z niego w szkole. Naszym zdaniem wcale nie był to główny powód. Uważamy bowiem, że Lance zaczął używać fałszywego imienia ze względów bezpieczeństwa. Posługując się inną tożsamością, Lance'a byłoby ciężej wyśledzić, gdyby ten przykładowo naraził się innym postaciom. Kolejna rzecz, która wydaje się być niejasna, dotyczy tego, że Lance Vance stale wspominał o tym, że to właśnie Ricardo Diaz był klientem mistera Blacka. Lance mówi, że rzekomo podpytał paru osób w mieście, no i ma pewność, że Diaz stał za nieudaną transakcją w dokach.
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
Lecz mimo poważnych oskarżeń oraz mimo tego, że Lance grał w tej samej drużynie z Tommym, nie dowiadujemy się, skąd Lance pozyskał te informacje. W konsekwencji wiarygodność tych słów jest mocno wątpliwa, no i nasuwa przypuszczenia, że Lance nie do końca ufa Tomiemu. Jakby ktoś się pytał, dlaczego nie traktujemy tych informacji od Lance'a zbyt poważnie, to przytoczymy tutaj prosty przykład. To tak jakbyśmy powiedzieli wam, że popytaliśmy kilka osób w Poznaniu, no i okazało się, że tamtejsza policja bierze więcej łapówek w skali roku niż wynosi ich średnia miesięczna wypłata. Byłyby to zwyczajnie nic nie warte plotki, no i do tego pomówienia. Jedyny argument, który mógł tak naprawdę wybronić wypowiedź Lance'a, to że nie chciał on wskazywać konkretnych nazwisk swoich informatorów dla ich własnego bezpieczeństwa. Lecz tu z kolei pojawia się brak zaufania Lance'a, który raczej możemy wykluczyć. Przecież niedługo po tym dowiadujemy się, że Lance zamierza sam załatwić Diaza, co pokazuje, że Lance nam jak najbardziej ufa. Gdyby tak nie było, to Lance nie powiedziałby nam tego, ponieważ obawiałby się, że o wszystkim powiemy samemu Diazowi, dla którego jakby nie było pracujemy. Przechodzimy tymczasem do ostatniej misji dla Ricardo Diaza pod nazwą Popyt i Podaż, ponieważ tutaj również mamy trochę do omówienia. Pierwsza rzecz to kolejne posądzenie Diaza, które pada z ust Lance'a Vance'a.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
Po raz kolejny Lance nie ma absolutnie żadnych dowodów na to, że za nieudaną transakcją w dokach stał faktycznie Diaz. Oprócz tego Lance próbuje namówić Tomiego, żeby zaatakować Diaza, chociaż ten wyraźnie powiedział mu jakiś czas temu, że na rozwiązania siłowe zawsze znajdzie się czas.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean.
Po rozmowie można zatem szybko wywnioskować, że Lance nie bierze rad Tomiego na poważnie i mało się z nim liczy, co zresztą i tak potwierdzi się w dalszej części odcinka. Niedługo po tym nagle otrzymujemy informację od Kenta Pola, że powinniśmy się z nim spotkać. Udajemy się do klubu Malibu, no i wówczas rozpoczyna się misja o nazwie Czekając na śmierć, gdzie ukazane są nam skutki nieroztropności bliskiego znajomego Tomiego. Lance zaatakował finalnie Ricardo Diaza w pojedynkę, co nie skończyło się zbyt dobrze. Wydaje nam się, że Lance Vance chciał udowodnić Tomiemu, że trzeba się z nim liczyć, co oczywiście zapaliłoby lampeczkę w głowie Tomiego, gdyby Tommy chciał wywalić Lance'a ze wspólnych interesów. Jak widzimy, plan Lance'a momentami był naprawdę godny pochwały.
Po tych wydarzeniach Tommy wraz z Lance'em atakuje Diaza, ostatecznie zabijając go, no i stając się wielkim graczem na terenie Vice City. Usunięty content z gry ukazuje nam kolejne potwierdzenie zamiarów Vance'a, jak i to, że istnieje mała szansa, że się mylimy. Mianowicie po zabiciu Ricardo Diaza w jednym z usuniętych dialogów Lance z góry sugeruje, że razem z Tommym będą rządzić miastem jak i gangiem, chociaż w rzeczywistości tylko Tommy jest u władzy. To Tommy przecież wybił niemal cały gang Diaza, no i to Tommy od samego początku był mózgiem tej operacji, w międzyczasie wykorzystując pracę u Diaza pod kątem nauki do przyszłego prowadzenia biznesu. Idąc dalej, w misji pod tytułem Wymuszenie, raz kolejny widzimy, jak Lance podkreśla, że ma równie wysoką pozycję w hierarchii gangu jak Tommy, co oczywiście jest nieprawdą. Lance wspomina, że panowie muszą dać znać miastu, że gang Lance'a i Tommy'ego trzęsie całym Vice City. Jest to oczywiście kolejna próba wykorzystania Tommy'ego. Przecież, o ile nas pamięć nie myli, to Tommy idzie ogarnąć biznesy w centrum handlowym. To Tommy inwestuje w nieruchomości oraz je rozwija. No a Lance jest odpowiedzialny co najwyżej za to, żeby na tym skorzystać. Kolejna misja wcale nie jest jakąś tam szczególną odskocznią, jeżeli chodzi o problemy z Lance'em Vance'em, jak i z tym, co możemy wywnioskować z jego zachowania. Tym razem Lance zapewnia Tommy'ego, że zajmie się problemem z kawiarnią, która odmawia płacenia haraczu. W rzeczywistości jednakże widać, że Lance nie ma na to zbytnio pomysłu, no i ostatecznie woli sączyć drinki ze swoimi koleżkami. W rezultacie to Tommy musi zająć się problemem, a jakby tego było mało, po tym zadaniu otrzymuje telefon od Lance'a, który narzeka na wysokość swoich udziałów.
Tommy, we gotta talk about stuff.
What's the problem, Lance?
It's you, my friend. I feel you're not giving me a fair slice. And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys. I can't have that.
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Lance'owi nie podoba się także samo zachowanie Tommy'ego, bowiem uważa, że ten niesłusznie zwraca mu uwagę, ośmieszając go przy tym w oczach innych członków organizacji. Dochodzi nawet do tego, że mężczyzna zaczyna się odgrażać i sugerować, że planuje odejść. Powtórka sytuacji pojawia się w ostatniej misji dla wątku ochroniarskiego o nazwie Gliniarnia. Mowa tutaj o kolejnej rozmowie telefonicznej z panem Vance'em. Lance nadal ma focha na Tommy'ego za to, że nie dostaje od niego większej działki. Doskonale widać, że mężczyźnie zależy jedynie na tym. Co więcej, z gry została usunięta pewna rozmowa telefoniczna z Kentem Polem, w której Kent ostrzegał Tommy'ego, że ktoś zamierza go okraść. Mając z tyłu głowy narzekającego Lance'a, było to oczywiste, że złodziejem był właśnie on. Powód, dla którego zrezygnowano z tej rozmowy, mógł być banalnie prosty. Podobnie jak usunięte rozmowy w GTA San Andreas, także i ta rozmowa po prostu zbyt wyraźnie sugerowałaby przebieg dalszej sytuacji, dlatego też najzwyczajniej została usunięta.
Przedostatnim momentem w fabule, gdzie możemy mieć wątpliwości co do Lance'a, jest misja Kurier. Chodzi nam tutaj konkretnie o sytuację, kiedy Lance zapewnia Tommy'ego, że wraz z innymi członkami gangu będzie w pobliżu na wypadek, gdyby Vercetti potrzebował zgubić pościg. Co dzieje się w rzeczywistości? Ano, Lance'a nie ma nigdzie, a Tommy raz kolejny musi liczyć wyłącznie na siebie. Lance, widząc co się dzieje, a mianowicie, że nie jest ani trochę przydatny i że jego czas w gangu jest policzony, postanawia chwycić się ostateczności. Zamierza wystawić Tommy'ego, zwłaszcza że przydarza się ku temu idealna okazja. I tak oto właśnie docieramy do ostatniego punktu dzisiejszego odcinka, czyli misji pod tytułem Uważaj na swoich przyjaciół. Lance, nie widząc szans na równy podział w operacji Vercettiego, próbuje wkupić się w łaski największego wroga Tommy'ego, czyli rzecz jasna Sonny'ego Forelli. Lance informuje Sonny'ego, że Tommy wcale nie zamierza oddać mu pieniędzy, które przepadły w transakcji z początku gry, lecz planuje go oszukać, przekazując sfałszowane pieniądze. Te wszystkie sytuacje od samego początku idealnie pokazały, że Lance'owi zawsze zależało na jednym, a mianowicie na łatwym i obfitym życiu. Tommy miał być pomocą przy znalezieniu osoby odpowiedzialnej za śmierć jego brata oraz furtką do bogatego życia. W rezultacie cwany Tommy nie dał wciągnąć się w gierki Lance'a, trzymając rękę na pulsie do samego końca. Lance, widząc, że Tommy nie da się przechytrzyć, postanowił wejść w układ z największym wrogiem przyjaciela, myśląc, że być może w taki sposób uda mu się dojść do wysokiej pozycji w innej organizacji, podobnie jak i do dużych pieniędzy. Sposób postępowania Lance'a w Vice City Stories dobitnie pokazuje, na czym zawsze mu zależało i tylko utwierdza w przekonaniu, że po śmierci Vika Lance dalej pragnął dokładnie tego samego. Moi kochani, jesteśmy naprawdę bardzo ciekawi waszych opinii odnośnie tego odcinka, jak i odnośnie tego, czy udało wam się wychwycić coś ponad to, co dzisiaj wam zaprezentowaliśmy. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jeżeli natomiast waszym zdaniem temat został wyczerpany, to napiszcie chociaż, że oglądaliście do końca. Dziękuję patronom za wielkie wsparcie w budowaniu tego kanału, no a tymczasem na dziś to byłoby na tyle. Słyszymy się niebawem, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!